Rozpoczął się strajk pracowników oświaty. W powiecie rawickim większość szkół i przedszkoli jest nieczynna.
Jeśli chodzi o nauczycieli, nie strajkuje pięć osób, pięć osób plus ja i moi dwaj wicedyrektorzy, czyli w zasadzie osiem na dziewięćdziesięciu troje tutaj w szkole nauczycieli. Nie ma dzisiaj żadnego ucznia. No, rodzice nie przysłali.
Pierwsze liceum w Rawiczu przystąpiło do strajku. Nauczyciele w tej chwili przebywają w pomieszczeniach wyznaczonych do, do, do przebywania podczas strajku. Uczniom została zapewniona opieka, jak również zajęcia w postaci konsultacji z nauczycielami, którzy do strajku nie przystąpili.
Uczniowie są w placówce dzisiaj?
Miałam informację, że przybył jeden uczeń.
Dzieci mają wolne, więc pracujący rodzice muszą na własną rękę szukać sposobów opieki nad nimi.
Pan dzisiaj zajmuje się wnuczkiem.
Tak, już od wczoraj córka przywiozła wnuka do mnie i tak jakoś wypełniamy wspólnie ten czas, i dopóki syn znowu nie pójdzie do szkoły, bo trwa strajk i także musimy się odpowiednio zająć.
Wnuczka nie poszła do szkoły.
No i jak jest strajk?
Jak sobie radzicie w takiej sytuacji?
No, zajęcia mamy same zaplanowałyśmy sobie, także spokojnie.
Za wyjątkiem Szkaradowa normalne zajęcia trwają w placówkach oświatowych w gminie Jutrosin.
Szkoła w Jutrosinie nie strajkuje. Jak wygląda sytuacja dzisiaj?
U nas sytuacja wygląda tak, jak wyglądała przed dzisiejszym dniem. Wszyscy uczniowie przyszli do szkoły, nauczyciele pracują. W naszej szkole nie ma związków zawodowych, dlatego też nie podjęto procedur związanych z uruchomieniem strajku w szkole.
W szkołach od środy mają się rozpocząć egzaminy gimnazjalne. W związku ze strajkiem jest kłopot z zapewnieniem pełnych składów komisji egzaminacyjnych.
No niestety, ale będziemy starali się ten egzamin przeprowadzać. W tym momencie nie jesteśmy w stanie zaopiekować się dziećmi. Nie wiem, jak to będzie. No zobaczymy.
A właśnie jak to wygląda od strony proceduralnej z komisją? Kto może być w komisji?
No, w komisji no, osoba zatrudniona no, zgodnie z procedurami to musi być jedna osoba ze szkoły, no, nauczyciel i osoba z innej szkoły, również nauczyciel, przeszkoleni. Natomiast gorzej jest no, z egzaminami z językiem obcym, no bo tutaj akurat y, mamy problem, y, ponieważ y, musi się odbyć już w trzech salach i w tym momencie potrzebujemy już więcej osób. Y, nie wiem, co mam odpowiedzieć, bo będę się... Sytuacja jest bardzo dynamiczna i musimy reagować. No teraz jestem na etapie zbierania y, komisji. Szukam po prostu ludzi, którzy ewentualnie w jakiejś, w jakiejś szkole nie strajkują i, i by spełniali te wymogi i mogliby przyjść.